Dzień dobry Państwu, raczej dobry wieczór, bo jest kościół.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Rafale.
Dobry wieczór, Krzysztofie.
Co słychać u ciebie?
Nie będę narzekać, wszystko dobrze.
Dlaczego dajesz łapówki dla kierowników sklepu, którzy posiadają gazety i ty robisz tylko zdjęcia, nie kupujesz?
O ten od razu z grubej rury. Od razu przyjechałem, zamiast powiedzieć coś miłego, to już łapówki. A jakie łapówki, Krzysiek? Żadnych łapówek ja nikomu nie dawałem.
Nie dajesz, a łapówki są, wiesz co to?
No? Jakie?
Kwiatuszki, nie kwiatuszki, to też łapówki.
O, policja kogoś złapała. Słuchaj, muszę cię zawieźć.
Nie policja, tylko popsuł się,
A, no ale stoi w miejscu nieprawidłowym, więc pewnie będą się go czepiać, dlaczego on tam i co się stało.
to może sprawdzają.
Myślisz, że policja mu pomoże?
Co?
Myślisz, że policja mu pomoże?
Nie zmieniaj tematu, Rafale, tylko
A, ha, ha, ha. Policja mu nie pomoże, tylko mandat da. Muszę cię zawieźć do tego sklepu, co pani zawiozłem taki kwiatek, który już całkiem wyschnięty był.
niewyschnięty kwiatek, nie zielony kwiatuszek jak.
Tak. Nie, zobaczysz, jak pięknie odżył i stoi w tym sklepie i robi za ozdobę sklepu.
No i ja chcę zobaczyć ten kwiatuszek i ile, ja widziałem ile wyniosłeś ubrań, bo to Ciucholandia się nazywa,
No. Tak. Musimy przelecieć.
ile wyniosłeś ubrań dobrych i po niższej cenie.
Nie, za które zapłaciłem normalną cenę.
Nie, nie normalnie, sam powiedziałeś,
Ale to mówiłem, Krzysiek, chodź ze mną, zobaczysz, ile płacę przy kasie, no.
że po niższej cenie.
Nie no, Krzysiek, takie teorie. Ja tam o tobie nie opowiadam jakichś takich wymysłów.
A ja, ale głoszę prawdę ja.
Ale ja zaraz coś wymyślę, Krzysiek. Zaraz ja coś wymyślę na ciebie.
I dlaczego nie kupujesz gazety, tylko robisz zdjęcia? Z gazet.
Z gazet?
Tak.
Bo nie chce mi się kupować gazet.
A, bo nie jest pieniędzy, tak?
Szkoda pieniędzy, tak.
Szkoda pieniędzy, tak?
Szkoda pieniędzy.
To lepiej, a już nie będziesz kupywać, wiesz?
Jeszcze raz?
Nie będziesz kupywać, zdjęcia robić.
Nie, czego? A dlaczego nie będę?
A tak, bo ja je zablokowałem.
Co zablokowałeś?
Robienia zdjęć.
A w jaki sposób?
A normalne. Zresztą ja rozmawiam z kierownikami sklepu.
No? Tak.
I chcę ciebie uświadomić, że w każdym sklepie teraz zajdziesz, gazetę chcesz? Sklepowa powie, proszę kupić, a proszę zdjęć nie robić.
No. Ale przepraszam bardzo, to dlaczego ty mi tak na złość, Krzysztof, robisz?
Ja nie na złość robię,
No jak nie?
tylko ja robię, żeby ludzie mieli dobry zarobek.
Możesz zapalić lampkę, bo cię lepiej widać wtedy.
Nie, nie, widać i tak.
Okej, dobra. Jak dobry zarobek?
Jak kupisz, to ludzie będą mieli zarobek.
No tak, ale na przykład,
No, a jak nie kupisz, to stracą.
przepraszam bardzo, ja uważam, że...
I ta gazeta idzie do zwrotu i co na przemian idzie znowu.
Tak. I o to właśnie chodzi, na przykład Gazeta Wyborcza powinna już dawno zbankrutować.
<coughs>
Bo to są niegodne, nieuczciwe ludzie, oni same kłamstwa tam publikują.
A co kłamią?
No ja dlatego...
Daj przykład taki.
Co kłamią?
Tak.
Wszystko kłamią. A na przykład Michnik kłamał o swoim bracie, który był sędzią w czasach stalinowskich i zamordował ileś ludzi i uciekł do Szwecji i zmarł w Szwecji, bezkarny do końca.
Daj przykład. Ale kto zmarł?
Brat Michnika, przyrodni, Stefan Michnik się nazywał, bo on się nazywa Adam Michnik i ma brata Stefana Michnika, który był sędzią.
No i co dalej? No. No i, a on żyje, ten Michnik Adam, czy nie?
Zmarł chyba w tym roku czy rok temu dopiero.
No i co dalej?
Polska przez 10 lat próbowała go ściągnąć do Polski, żeby zrobić proces za to, że zabił ileś ludzi. Jak był sędzią za czasów stalinowskich.
No.
No.
No i co?
No a co pisał o nim brat w swojej gazecie wyborczej?
A przepraszam bardzo, a ty, żeby był, miał brata i...
Tak. Mordercę?
Przepraszam bardzo, nie wiem, czy on mordował.
Ale tam ileś ludzi zeznawało, jak ich bił, były dokumenty, ile ludzi na karę śmierci skazał.
Ale przepraszam bardzo, głupoty ludzie mogą wymyślić.
No nie, no Krzysiek.
Zobacz, na mnie co ludzie wymyślają? Że asfalt jadł, cement, beton, wszystko wpierdalam.
Tak, tak, tak.
Tak? Tak samo to mogą wymyśleć?
Ale to akurat była prawda.
Nie. Ja ci powiem, że ja Michnika bardzo dobrze znam
A skąd wiesz? Tak.
i brata dobrze znałem, Stefana.
Nie mogłeś go znać.
Przepraszam bardzo. Nie.
Krzysztof, w którym roku się urodziłeś?
W 63.
A on chyba w 50. którymś wyjechał do Szwecji
Ale ja znałem się z tym Michnikiem,
z tym bratem Adamem, no.
tak?
No.
I on mi opowiedział całą prawdę.
To opowiedz widzom.
I kiedyś ujrzycie wszyscy,
Tak?
i ty, Rafał,
Tak.
tylko coś trzeba zrobić taką, wiesz co? Konferencję prasową.
A nie, no to po to filmy nagrywamy, Krzysiek, żeby wypowiedź dotarła do widzów.
Nie, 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 nie. To będzie konferencja prasowa.
Tak?
Będą zaproszeni widzowie
Mhm.
z mojej strony i będzie zaproszony Adam Michnik.
Myślisz, że on by przyjechał na wspólną konferencję z tobą?
On przyjedzie, przyjmie. Tak. I ja będę siedzieć obok Adama Michnika i będę mu pytania zadawać i on będzie odpowiadać przede mną szczerze.
Tak.
I wtedy
Mhm.
wy poznacie całą historię prawdziwą I szczeniaki poznają, tak jak na mnie szczekają, jak psy.
Mhm.
Ja asfalt, cement, beton, farbą zapijałem nawet. Widzisz, i sprawa była. Czy to prawda, że ja asfalt jadłem? Czy to prawda, że ja beton jadłem?
No. Ale
Czy to prawda, ja zadaję tobie pytanie teraz, czy to prawda, że ja farbą zapijałem?
to ja powiem zgodnie z prawdą.
Ale no, powiedz.
Zgodnie z prawdą. Ja nigdy nie widziałem. No ja nie widziałem nigdy, żebyś ty asfalt jadł, albo co tam mówiłeś, farbę pił?
Farbą zapijałem.
No to ja nie widziałem czegoś takiego.
Jedź.
No to.
Jak nie widziałeś, ale
Ale nigdy też nie mówiłem, Krzysiek, nic takiego przecież ja o tobie, że ty asfalt.
to dlaczego młodzież taka pyskaty tak mówi? Odpowiedz.
Ja myślę, że oni na złość tobie tak mówią, żeby cię zdenerwować, żeby potem ciekawe filmiki z tobą nakręcić. Tak jak Chodor wtedy miał cię przepraszać i zaczął krzyczeć, że nie masz jajek, po to, żeby filmiki z tobą.
O, Chodor Maryś miał przyjechać i mieliśmy podpisać zgodę. Gdzie on jest?
A, no bo ty powiedziałeś, że on musi się ostrzyc włosy na krótko i zgolić brodę.
A tak. Tak.
<coughs> To on powiedział, że to nie.
Nie wchodzi w rolę?
Nie zgoli brody i nie ostrzyże włosów.
A to
Bo to jest jego styl taki, ubieranie się, wyglądu.
wariacki taki styl, tak?
Tak, no nie powiedział, że wariacki, tylko jego styl.
Ale ja mówię, wariacki styl, tak?
Ty mówisz, że wariacki, tak. Ty mówisz, że wariacki, tak.
No.
No.
To nie wariacki, ale ten. Hipowski styl.
Hiposki?
Tak, bo to hipisi tak chodzą.
Hipisi kiedyś byli, tak. Długie włosy mieli, tak.
Tak.
No.
On jest hipisem, wiesz? U Krzyśka pracował też taki hipis.
No. Tak.
Jak on się nazywał? Imię jego mnie już z głowy przyszło, ale jak przypomnę, to ci powiem.
Tak.
I on bez przerwy te włosy miał brudne, zaspierdolone i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Wiesz, bo on chlał jeszcze do tego.
To nie był hipis, to był alkoholik.
On z hipisów pochodził, normalnych, ale on jeszcze alkoholik.
No.
Rozumiesz?
Długowłosy alkoholik.
No.
Taki zaniedbany po prostu był, no.
A on zadbany?
Mariusz?
Tak.
Ja nie wiem, wiesz.
Jak? To dlaczego ty jego...
Krzyśku, ja w chłopakach nie gustuję, to co mam powiedzieć, że on w moim guście jest, czy nie w moim guście? No co ja ci powiem?
To zaproś jego i weź nagraj film o nim i ja mu pytanie będę zadawać.
A to myślę, że to tylko telefonicznie możemy go pytać, bo on cię zdenerwuje swoim wyglądem, powiedziałeś.
Zaproś.
Więc po co to cię denerwować?
Nie, możemy gdzieś jakimś bufecie, hotelu czy gdzieś pokoik sobie wynająć i możemy porozmawiać.
A, myślę, że on się będzie bał, że ty mu w łypę dasz.
Za wygląd już sam, na początku spotkania.
No,
Zdenerwujesz go na starcie już, że tak powiem.
no, dobrze nie będzie, ja ci powiem.
No to właśnie to ja myślę, że on dlatego nie przyjechał wczoraj, bo się wystraszył, wiesz.
To widzisz,
I...
a ja już badam jego tą biuro. Jutro jadę patrzeć na parkową.
Mhm.
Zobaczę jego te biuro, wszystko i do Urzędu Miejskiego napiszę pismo.
A to żadne biuro, to pewnie mieszkanie jakiejś tam jego znajomej albo znajomego.
To ja zajdę, zapytam się i tak dalej.
A może i rodziców, a może i kogo innego w ogóle.
Nie, ja matkę znam jego.
A to na pewno to nie oni tam.
Ja znam... O, policja.
Policja właśnie, no.
Uważaj.
A, ruch zamknięty. Trzeba będzie kombinować, jak tam dojechać zaraz.
Co?
Ruch zamknięty jest, wiesz? Czekaj. Żeby dojechać tam na ten koncert na Węglówkę, to trzeba będzie jakoś pokrążyć. A jak tu jechać?
Nie wiadomo, czy dojdziemy.
No nie wiadomo.
Bo jak tam prezydent może na koncercie,
Nie, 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 on był po południu. Już pojechał tam.
ale on może został.
Nie, myślę, że tyle czasu by nie wytrzymał. W takim prowincjonalnym Białymstoku.
<coughs> Jedzenie ma zapewnione w hotelu Krystal, to wiesz, nie wiem, nocleg też ma zapewniony. To nie musi się spieszyć się, wiesz, ci powiem.
Nie, myślę, że pojechał już dawno, bo wiesz to.
Nie, nie, na pewno nie.
On ma lepsze hotele w Warszawie, są lepsze hotele, Krzysiek.
A przepraszam, on w hotelu nie nocuje.
Lepsze jedzenie. O, w pałacu lepiej jemu nocować przecież.
On w pałacu nie nocuje.
A gdzie?
On ma, a to już ma, one mają takie domki. Za murem, ochronione, że nikt tam i premier, i ministrowie, i prezydent, wszyscy tam mają.
No. A. To pewnie on tam pojechał, bo on się boi gdzie indziej nocować niż u siebie.
A tu też jest Krystal, jak przyjeżdża do Krystalu na Lipowej, to zawsze przyjeżdżają takie władze, jak prezydent, jak premierzy, jak wszyscy ministrowie, to nocują gdzie w Krystalu.
Że coś mu zrobią. No.
A wtedy Krystal jest otoczony i wojskiem naszym, ochroną prezydencką,
Mhm.
I kucharze, kucharki jadą od prezydenta i gotują dla jego obiad. Kolację, obiad i śniadanie.
Pozdrawiamy Hotel Crystal za reklamę na filmie. Dla Krzyśka należą się noclegi. Proszę się zgłosić do mnie jako do menadżera w celu umówienia terminu i tak dalej, warunków współpracy. Dziękuję bardzo. <laughs> To było lokowanie produktu.
Bo ja widzisz,
O, korek ci zrobili, no kurna, przez ten cały koncert.
co?
Korek jakiś zrobili, wiesz.
A jak? Bo prezydent jest, ci mówię. Na koncercie.
Białegostoku.
Tak.
Nie, pewnie nawet Białegostoku nie ma.
Jest. A nie, jest.
A Polski to już w ogóle dawno.
Jest. A zobaczysz. Widzisz, dlaczego tu trójka chodzi? Powiedz.
Trójka, bo jedzie do... Gdzie jedzie trójka? Czekaj.
O, policja stoi.
Do Wasilkowa chyba.
O, policja stoi tam. Albo za nami jedzie. Nie, trójka na wygodę jedzie.
Mhm.
No idzie ten koncert?
No tu, tam znaczy. Znaczy tam w lewo i w lewo i magazyny takie wojskowe kiedyś były przy torach.
Wiem. Ale nie dojedziesz.
Zobaczymy. No widzisz, to jest to ryzyko. No i co, będziemy iść?
No co?
Będziemy iść? Czy nie będziemy iść?
A ty pójdziesz?
No, jak już przyjechaliśmy tak daleko, to może by warto tam podejść, żeby zobaczyć, po co przyjechaliśmy. Czy się zawrócimy i wracamy z powrotem?
Jak w lewo, to tam na Wiejskiej mieszka, bo to Wiejska ulica.
Wiejska?
Czekaj.
Nie, jakoś inaczej ona się nazywa, nie pamiętam. Zaraz zobaczysz na tablicy, Krzysiek.
Kurczę, nie Wiejska to ja wiem gdzie. Od Kawaleryjskiej odchodzi, tam Wiejska.
Tak, tak. To jest na przykład... Była jakiś napis tam. No zobaczymy, czy dojedziemy. Na razie jeszcze można jechać w lewo, widzę.
Czekaj, tu mój znajomy mieszka. Tu.
No ja nie wiem.
Wiesz? Tu. O!
Tam jakaś policja już jest.
Światełka.
No. Pewnie powiedzą, że trzeba gdzieś zostawić samochód i na piechotę dojść.
Mruk, mruk. Mruk, mruk.
No a co wy, Krzysiek, tam dzisiaj gdzieś pojechaliście? Słyszałeś i Straż Miejska wpadła do domu waszego.
Ja dzwoniłem na Straż Miejską.
Już wiesz, o co chodzi? No.
Powiedzieli, że w poniedziałek się zgłosić, napisać pismo, zanieść do komendanta. Wiem którego i wiesz.
No. No bo jak to tak, bez nakazu tak weszli?